Witamy w części drugiej, drodzy Państwo. Może my troszeczkę za szybko mówimy, a to się nie da powiedzieć chyba więcej, nawet jak się szybko mówi, za co przepraszamy bardzo. Na tym traci dykcja, zrozumienie. Może niektórych to irytuje, przepraszamy za to, drodzy Państwo. Ale kontynuujemy ten wątek tego i orędzia, i tego uniwersału zwołującego Was na wybory. Drodzy Państwo, w sprawie referendum się kompletnie nie wypowiadamy. To prawdziwa nazwa to jest właśnie plebiscyt od plebei, plebiscyt. Drodzy Państwo, natomiast wypowiadamy się, że na wybory trzeba iść, drodzy Państwo, ale nam chodzi o wybory i głosowanie na Senat. Będziecie Państwo mieli dwie płachetki, jedna będzie partyjna, ileś tam partii, prawda, i tak dalej. I tam po 30, więc 8 razy 30, drodzy Państwo, to jest 240-300 nazwisk tam będzie, więc wszyscy wybierają, żeby skrócić jakąś partię, jedynkę lub ostatni lub dwójkę, drodzy Państwo, i to jest załatwione, ale w Senacie jest 100 okręgów i w waszym okręgu, drodzy Państwo, będzie 2, 3, 4 kandydatów. Najprawdopodobniej będzie 2, 3, 4, może 5. I wtedy bardzo was prosimy, pochylcie się nad tą stroną, bo to już nie jest takie trudne. Tu jest trudne, bo dali wam 300 kandydatów z różnych opcji, żebyście po prostu popełnili błąd. Jest to Izba Warchołów, my się w to nie wtrącamy. Róbcie, jak uważacie, drodzy Państwo. My myśmy sugerowali tylko, że 55 plus czy 50 plus out, nie głosujcie na pajdokrację. I jednocześnie partyjniacy won, drodzy Państwo, zostają bezpartyjni. My się tak lekko jakby tutaj uśmiechamy, nie uśmiechamy, tylko lekko jakby widzimy tutaj męża opatrznościowego Rafała Piechę. Może to jest coś na rzeczy, ale broń Boże nie namawiamy, tak? Po prostu przemyślcie to, drodzy Państwo. Wiele tam nie zmienicie prawdopodobnie, bo to wszystko jest już w ramach ordynacji tak wymieszane, pochachmęcone, drodzy Państwo, że prezes ustawia jedynki, drodzy Państwo. Co za wybory, tak? Że one są, głosujecie na wybranych, tak? To jest obraza w ogóle, że ktoś, drodzy Państwo, wam mówi, wybierzcie naszych, a i tak nie będą wam służyć, tylko nam. No to to jest obraza, tak? Taką, my, jeżeli pójdziemy na te wybory, to tą listę potargamy, tak? Tą listę, drodzy Państwo, albo przynajmniej skreślimy, tak? Bo może targać nie wolno, to lepiej nie deklarować takiego czynu, ale ją po prostu przekreślimy, tak? Albo podpiszemy i będzie nieważna, tak? Bo jako podpisana jest nieważna. W każdym razie ta pierwsza lista won. Natomiast do Senatu, drodzy Państwo, tak, tam szukajcie ludzi bezpartyjnych i szukajcie takich ludzi jak pani Staroń, szukajcie ludzi, którzy będą na liście ze słowem Królestwa. My próbujemy założyć dwa komitety. Królewski Senat na Pomorzu Gdańskim, na Kaszubach i Królewskie Miasto Kraków w Krakowie, drodzy Państwo. I teraz będziemy kontynuować ten wątek Senatu, drodzy Państwo, bo on nas bardzo interesuje. Drodzy Państwo, Może sobie tylko tutaj jeszcze włączymy, bo zawsze nam troszkę raźnie, jak w tle leci muzyka. Przepraszamy za to. Takie chorały gregoriańskie bardzo nas inspirują. Wy też słuchajcie chorałów gregoriańskich. Trzeba dziękować Bogu, że coś takiego jeszcze funkcjonuje w Polsce. Drodzy Państwo, Wolne Miasto Gdańsk. Taka książka nieżyjącego już autora, drodzy Państwo, no, Stanisława Mikosa. Bardzo mądra osoba. Przyjrzyjcie się, drodzy Państwo. Tu jest oczywiście bohaterowie Poczta Polska. Hasło Morze to potęga Rzeczypospolitej. Dzisiaj nomen omen Andrzej Duda lądował, czy próbował wylądować pod Gdańskiem i 4 próby nieudane, panie Andrzeju. Ja bym się zastanowił, my byśmy się zastanowili na pana miejscu, czy to nie jest jakiś fatum, jakaś przestroga, 4 razy lądować, drodzy Państwo, no to jak w Smoleńsku prawie, że, drodzy Państwo, ktoś panu wyciął numer i przypuszczamy, że no, mówiąc, że pan był w strachu, to mało powiedziane, tak? Drodzy Państwo, po co aż 4 próby? Ktoś gościa wystresował i to dokładnie. No oczywiście były powody, bo była niepogoda dzisiaj, bo nawet dzwoniliśmy, znaczy bo mieliśmy telefon z Kaszub. No rzeczywiście na Rozewiu jakiś piorun kogoś poraził i tak dalej. Ale drodzy Państwo, 4 razy Andrzej Duda lądował w jakichś babich dołach, bo Gdańsk nie przyjmował ze względu na pogodę. No i 4 próby nieudane, tak? No dobrze, że odleciał, tak, że nie próbował piąty, tak, że nie było mgły. Broń Boże, drodzy Państwo, może tu żeśmy się za daleko posunęli, ale coś w tym jest, że coś jest jakieś fatum, tak, drodzy Państwo. W każdym razie udało nam się stworzyć środowisko na Kaszubach, z którym współpracujemy już, drodzy Państwo, od 2015 roku, czyli 8 lat, które raczej jest zdeterminowane, żeby stworzyć Komitet Senat Królewski. Tutaj dołączył szlachetny, jaśnie wielmożny Włodzimierz Korab-Karpowicz, który nomen omen jest związany z Pomorzem Gdańskim, bo był wiceprezydentem Gdańska. Jest związany z Pomorzem Gdańskim, bo wychował się w Gdańsku Oliwie i tak dalej, drodzy Państwo. Jest też Stefan Grabski, drodzy Państwo, jest Jarosław Kieżnikowicz. Jarosław Kieżnikowicz Wejherowo, Słupsk, Grabski właśnie Gdańsk, drodzy Państwo, a Włodzimierz Korab-Karpowicz to jest okręg Pucko-Gdyński. Trzy okręgi senatorskie, tak? Mieć trzech zacnych, taki triumwirat senatorów królewskich, drodzy Państwo, na Pomorzu, no to już jest dużo, tak? I teraz, drodzy Państwo, na przestrzeni też można dziejów jeszcze Polski zobaczyć, czy tylko Senat był w Królestwie Polskim, czy też jeszcze był gdzieś wykorzystywany. Otóż są dwa miejsca, gdzie zafunkcjonował Senat. Być może są jeszcze inne miejsca, już nie mówimy o senatach tam uczelnianych, ale Pamiętamy Rzeczpospolitą Wolne Miasto, Rzeczpospolitą Krakowską i pamiętamy Wolne Miasto Gdańsk, ale za czasów Napoleona, 1807, 1800 bodajże 14. Funkcjonował Wolne Miasto Gdańsk z Senatem i pamiętamy Rzeczpospolitą Krakowską 1815-46, prawda, i tam też był Senat. Senat, tak jak Senatus Romanus Populus, czyli Senat Rzymski, drodzy Państwo, także był Senat Krakowski, Senat Wolnego Miasta Gdańska. I drodzy Państwo, w tej książce Wolne Miasto Gdańsk jest opisany ustrój i konstytucja Wolnego Miasta Gdańska, który no, z perypetiami, ale nie dostał się w ręce Niemców, nie dostał się też niestety w ręce Polaków. Pamiętamy czasy negocjacji, Dmowski, prawda, Abraham z Rogalą polecieli, pojechali, a niektórzy mówią, że poszli na pieszo do Wersalu, drodzy Państwo. Abraham walnął w stół Wilsonowi powiedział, może Bałtyk musi być, to pana orędzie powiedział pan tak, Roma locuta causa finita, powiedział pan słowa, że, zresztą tu jest napisane, że Wilson nie lubił Polaków, wręcz uznawał ich za takich podludzi, rasistą był Wilson, ale no, powiedział dzięki Paderewskiemu, że przyzna Bałtyk, więc stanęło na tym, że dali nam taki skrawek, prawda, od Gdyni, od wsi Gdynia do Wielkiej Wsi, Wielka Wieś to dzisiejsze Władysławowo, z tym Półwyspem Helskim, drodzy Państwo, i to nas uratowało, tak? A Sopot i Gdańsk, no i okolice też, bo to był troszkę i Oliwa, dostało się po prostu jako neutralne, wolne miasto Gdańsk pod patronatem Ligi Narodów. Tam był wielki komisarz, drodzy Państwo, siedziba wielkiego komisarza Ligi Narodów i można powiedzieć, że pilnował ten wielki komisarz, żeby tutaj, drodzy Państwo, nie działa się krzywda państwu polskiemu i Polakom, nie działa się krzywda Niemcom, drodzy Państwo, którzy dominowali wtedy w Gdańsku, bo to są czasy, można powiedzieć, porozbiorowe. Tak pamiętamy, że początek podboju przez Niemców Gdańska to jest 1308, <clears throat> rzeź Gdańska przez Krzyżaków. No i tu trzeba zrobić właśnie 700 lat do przodu i 1000, ponad 700, tak, prawie 712 czy 11 lat, mamy 1920 rok, czy 19. Traktat wersalski, 28 czerwca, podpisany, później ratyfikowany w 20 roku przez Polskę. Drodzy Państwo, no i właśnie Gdańsk zostaje wolnym miastem, czyli nie przypada Niemcom, jest troszkę jakby wyzwolony, ale drodzy Państwo, nie przypada też stricte Polakom. I drodzy Państwo, i my tam właśnie na tym terenie, dzisiaj, tak, czyli mówimy 100 lat później, z kolei od tych lat, no dokładnie 103 lata później, chcemy jakby tutaj wskazać palcem trzech senatorów, żebyście Państwo tam mieszkający, czyli w Gdańsku, w ogóle na Kaszubach, tak, czyli Prusach Królewskich, kiedyś się mówi o Kaszuby Królewskie, to od czasów Kazimierza Jagiellończyka, który odzyskał, odbił od Krzyżaków poprzez wojnę trzynastoletnią, prawda, pokój toruński, odzyskał Prusy Królewskie, tak? I te tereny, które potem niewiele się różniły od tych terenów odzyskanych pozaborowych traktatem wersalskim. Abyście Państwo przyłożyli mapę właśnie Kazimierza Jagiellończyka, czyli to są lata 1000 mniej więcej 450 chyba 3, 66. Drodzy Państwo, no to zobaczycie, że te Prusy Królewskie niewiele się różnią właśnie od mapy drugiej RP. Ale dlaczego to wszystko mówimy? No właśnie dlatego, że w Gdańsku, drodzy Państwo, zainstalowano, co prawda na podobieństwo Hamburga, Lubeki i tak dalej, czyli państw hanzeatyckich, no i tej tradycji Gdańska Wolnego z czasów napoleońskich właśnie Senat, tak, który był takim organem właśnie wykonawczym i kontrolnym. On co prawda składał się chyba z 12 osób, tam był prezydent wybierany przez tę Izbę Dolną. Drodzy Państwo, Zgromadzenie Ludowe posłów było około 120. Więc, drodzy Państwo, i dosyć podobnie było w Krakowie. W Krakowie wcześniej oczywiście, bo to są lata 1000, mówiliśmy 800 Rzeczpospolitej Krakowskiej, gdzie też funkcjonował Senat krakowski. Drodzy Państwo, jak się wchodzi przez bramę na Wawel, to tam pisze Senatus Populus chyba Krakowiensis, coś takiego, tak? Także, drodzy Państwo, to są te czasy, kiedy odnowiono, znaczy dokonano renowacji tej bramy wejściowej. Ale po co to mówimy, że ten Senat jest bardzo ważnym instrumentem, to jest głowa. Żebyście zrozumieli, że czy to jest Wolne Miasto Gdańsk, czy to jest jakiś organizm, to wszędzie powinien być zarząd i rada nadzorcza. Czyli powinno być wszędzie, drodzy Państwo, organ wykonawczy. Od czasu Rady Nieustającej w Polsce to był właśnie taki rząd pierwszy. Drodzy Państwo, taki eksperyment to był. Drodzy Państwo, ale potem to już jest premier z francuskiego, czyli pierwszy minister i ministrowie, tak? I to jest rząd się przyjmuje, rząd Rzeczypospolitej, czyli ten organ wykonawczy. Ten organ wykonawczy, który wyłania się w Polsce z Sejmu, z tej Izby Warchołów, tej pajdokracji, tych dzieci, tych staruszków, którzy idą już w dziecinnienie, drodzy Państwo, oni już nie nadążają też, drodzy Państwo, bo to nie ma siły, nie nadążają już za zmianami. Dzisiaj zmiany, jak Państwo popatrzycie, zmiany w ciągu 5-10 lat technologiczne są ogromne, tak? Ci ludzie są jeszcze po prostu w starych czasach, tak? Nie dolewa się nowego wina do młodego. Także tutaj, drodzy Państwo, dlatego nie powinni wszyscy przejść do Senatu. I rzeczywiście, jak przyjrzycie się na naszych przedstawicieli, czy na Jarosława Kieżnikowicza, drodzy Państwo, na Stefana Grabskiego i na jaśnie wielmożnego, szlachetnego Włodzimierza Korab-Karpowicza, to zobaczycie, że to są osoby wiekowe. Czyli to są senatorzy. Nie tracą jeszcze energii, nie tracą wigoru, Jak to oni mówią, drodzy Państwo, że młodzi wiedzą, umieją szybko biegać, a oni wiedzą dokąd, więc oni powinni się pochylić i powiedzieć: kolego, tak, ale tu jest błąd, tu jest błąd, tu jest błąd. Dlaczego? Bo ja przeżyłem tyle, że ja już wiem, że to tak działa. Ja moim życiem doświadczyłem, że życie jest po to i doświadczenie życiowe, żeby przestrzec młodych, lub tych zdziecinniałych starców, że tak nie należy robić, drodzy Państwo. I dlatego my opowiadamy się za tym, żebyście bardzo świadomie poszli na te wybory, ale myśleli cały czas o Senacie, o głowie. Bo te ręce, co tutaj głosujecie też, jak macie czyste sumienie, uważacie, że to głosujcie, tak? My wam tam nie mówimy, żebyście nie głosowali, ale tam jest jakby wasz błąd jest jakby mniejszej wagi, tak? Bo to, co zrobią ręce, o tym decyduje głowa. Czyli jak wam podsuną tą drugą listę i powiedzą tu na PiS, to nie, a broń Boże, broń Boże, jeżeli tu na PiS, to tu głosuj na kogoś, kto skontroluje PiS. Jeżeli tu głosujesz na Platformę, to tu na kogoś, kto skontroluje Platformę. Jeżeli tu na Hołownię i tak dalej. Tu muszą być ludzie neutralni, którzy będą kontrolowali. Nie możesz popełniać takiego podstawowego błędu, że kontrolowany i kontrolujący to są ta sama opcja. To jest błąd, drodzy Państwo. A Bolszewia przez ten myk, że zrobili w tym samym czasie te wybory, chcieliby, żebyście ten błąd popełniali, że skoro tu głosujecie, to tu nie tłumaczą, że tak nie powinno być. Nie tłumaczą, że tak się nie robi. I tutaj apel też do Tadeusza Rydzyka i do innych, żeby wytłumaczyli polski ustrój, jaki on jest, ten bolszewicki, i jak można go zmienić w ramach tego, co jest. Że jeżeli głosujesz, to nie możesz głosować z automatu, że poprzyj tu PiS i tu PiS. No to jest totalny błąd, bo kontrolujący jest tej samej opcji, co kontrolowany. No to jest lipa. Więc drodzy Państwo, dlatego my chcemy wprowadzić 5, tak? Może się uda 3, może 1, może nikt, zobaczymy. W każdym razie mamy duże ambicje, żeby to było jednak 5 naszych senatorów królewskich, tak ich nazywamy, Senat Królewski, taki projekt. I namawiamy też innych, którzy zastanawiają się, a teraz będzie ten problem, prawda? A jeszcze jest trochę czasu, bo jeszcze Andrzej Duda nie ogłosił wyborów, żeby z naszego patentu, jakby to powiedzieć, z naszego pomysłu korzystali, tak? Oczywiście, gdyby chcieli nasz patronat królewski, no to my stawiamy warunki, tak? W jakimś sensie organizacyjne, moralne, przede wszystkim moralne i częściowo też finansowe. One nie są nie do pokonania. To są bardzo skromne warunki. Symboliczne byśmy nawet powiedzieli, ale w każdym razie stawiamy te warunki moralne. Tak, jeżeli zobaczymy taką ciekawą postać, jak na przykład byłby Rafał Piecha, który według nas nadaje się do Senatu, bo tego typu osoby powinny być w Senacie, tak? No bo co one w Sejmie one znaczą 1/460 i zależą od szefa partii. W Senacie to jest 1/100 i mniej zależą od szefa partii, a w przyszłości nie powinni w ogóle zależeć od szefa partii. Ewentualnie powinni się liczyć, co moja ziemia wojewódzka powie, co powie wicekról i co powie król, tak? Na to, co ja robię. Czyli powinni się liczyć jakby z interesem królestwa i z interesem województwa, senatorowie.
A tu powinien się liczyć z interesem powiatów, tak? No i tak powinno to funkcjonować. No niestety tak do końca nie jest. Drodzy Państwo, mówimy o tym bardzo często, ale powiemy kolejny raz. Doktryna, tak? Wiemy, jaka jest sytuacja. Drodzy Państwo, jesteśmy w sytuacji takiej wojny hybrydowej z Białorusią, drodzy Państwo, ponieważ no tak ta Bolszewia zrobiła, że zamiast pozyskać Białoruś, <laughs> to sobie zantagonizowała Białoruś, tak? Drodzy Państwo, ta doktryna Giedroycia i doktryna przede wszystkim Kornela Morawieckiego i doktryna, którą zrealizował, drodzy Państwo, Wałęsa z Kaczyńskimi, et consortes, że oddaliśmy za bezdurne tereny kresowe z 31 sierpnia 1939 roku Ukrainie, Białorusi i Litwy, drodzy Państwo, odbija się czkawką, tak? Bo linia Curzona polega na tym, że nie będzie tu Ukraińców, będziecie mieć święty spokój, tak? Jeszcze akcja Wisła, tak? Nie będą wam tu zagrażać Ukraińcy, nie będą bruździć, będziecie mieć spokój, tak mówili Anglicy, bo to jest ich koncepcja, drodzy Państwo. No i jak się rozpadała, jak Sowieci wychodzili z Polski, drodzy Państwo, zamiast przypilnować Połabia i granicy na Łabie, nie pozwolić się zjednoczyć Niemcom, o czym zdecydował Wałęsa, Skubiszewski, Kaczyński, i nie pozwolić, żeby Kresy przypadły tym państwom, żeby nagle Ukraina stała się, drodzy Państwo, dwa razy większa od Polski. Pamiętamy, jak myśmy w Unii Hadziackiej zaproponowali jej skrawek terenów tam właśnie, nazwijmy to około kijowskich, tak? Unia Hadziacka, drodzy Państwo, ale to był fragment, tak? A tutaj nagle, drodzy Państwo, się proponuje im, żeby powstało państwo większe od Rzeczpospolitej. No, totalna głupota, tak? Żeby powstała Wielka Białoruś. Totalna głupota. I Litwa malutka, no to też można powiedzieć, że totalna głupota, tak? Bo jeżeli już to ta Litwa powinna właśnie przytulić Łotwę i Estonię, drodzy Państwo, albo jakiś inny organizm, bo no to jest jakby niebezpieczne dla tych organizmów, naszym zdaniem, tak? Czy Inflanty wcześniej czy później powinny być przyłączone na zasadzie pewnej unii, prawda? Nie inkorporowane jeden do jednego, tylko pewnie unia, drodzy Państwo, to słowo jest właściwe, czyli Rzeczpospolita, czyli Królestwo Polskie jako korona Królestwa Polskiego, jako Rzeczpospolita wielu narodów, drodzy Państwo. No ale ten brak tej głębi strategicznej, tej głębi wojskowej powoduje, że dzisiaj mamy duży problem, bo nie mamy tego bufora poprzez Połabie z Niemcami, o co walczył Chrobry i, drodzy Państwo, i wywalczył, tak? I wywalczył Chrobry, bo, drodzy Państwo, bił słupy żelazne na Łabie i Soławie, tak? Wywalczył to, tak? Pokój w Budziszynie 1018, jakby ktoś się tam pytał, 20 stycznia. Papiestwo podpisało, że tak będzie na wieki. No nie jest. Także nie reparacje Kaczyński, tylko granica na Łabie, tak? Jako reparację. Tam granica na Łabie, gościu.
I Połabie, czyli Brenna, jako niby Berlin i tak dalej, te ziemie, to, czyli Łużyce, Wieleci, to wszystko, Obodryci, to wszystko powinno tutaj wrócić, drodzy Państwo, tak? Jako awulsy, utracone ziemie, tak? Inkorporacja znaczy przyłączenie odrąbane odrasta, tak? Przyłączenie do ciała, tak? I drodzy Państwo, no tu ostre warunki do Ukrainy, bo widzimy, co oni robią. No przecież my to wyraźnie widzimy, tak? Co robi Ukraina, a to jest bardzo niebezpieczne i teraz powiemy takie memento, proszę Państwa, albo to, albo zginiemy, tak? Myśmy przestrzegali. Ukraina wtedy, dzisiaj oficjalnie ma 650 tysięcy, 750 tysięcy wojska z Rosją wystawione. Tak i u nich jest ta przymusowa, teraz mają stan wojenny, to przymusowa rekrutacja, byśmy powiedzieli, mobilizacja, tak? I mają przymusową służbę. My mamy wojska 100 tysięcy i nie mamy żadnych rezerw, drodzy Państwo. I Kaczyński, i ta reszta to jest banda, no nie tyle ludzi, powiedzmy, nieodpowiedzialnych, ale po prostu no, banda ludzi nieodpowiedzialnych, tak? Która nie dba o nasze bezpieczeństwo, bo nie mają rezerw. Ludzie nieprzeszkoleni nie stanowią rezerwy. I gdyby Ukraina teraz postawiła się tutaj Polakom, to mają prawie milionową armię, a mamy 100-tysięczną. Nawet gdyby szło na kałasznikowy, to przegramy. I to jest przewaga taka, która zachęca do agresji, o której pisze w tej doktrynie Grudniewskiego Jan Gustaw Grudniewski, tak? Przewaga 1 do 3, czy 3 do 1, 6 do 1 gwarantuje zwycięstwo, 6 do 1 na pewno. A w tej chwili jest przewaga Ukrainy nad Polską 6 do 1. Białoruś nie ma tej przewagi, Rosja zdecydowanie ma. I żeby z takim przeciwnikiem wygrać, to trzeba, drodzy Państwo, zastosować doktrynę Grudniewskiego, to jest primo, ale też trzeba zrobić, jakby to powiedzieć, przymusowy znowu nabór do wojska, tak, żeby mieć kilkaset tysięcy przeszkolonych rezerwistów. Dzisiaj, gdyby Kaczyński chciał <laughs> powołać rezerwistów, to ich będzie 50 tysięcy. Z czym do ludzi, kiedy Ukraina ma prawie milion, drodzy Państwo. Tu ilość też ma znaczenie. Tak? My jesteśmy rozbrojeni, myśmy wyrównali potencjał. Ukraina była na 15. miejscu na świecie, jeżeli chodzi o wojskowość, a my na 10. albo odwrotnie. To sprawdźcie to Państwo. Tam są inni specjaliści od tego. W każdym razie prawdopodobnie w tej chwili, w sytuacji tej wojennej nas dogonili, a nawet prześcignęli. Czyli oni mają przewagę wojskową nad nami, tą konwencjonalną, bo ani my, ani oni nie mają broni jądrowej. Więc oni mają przewagę 6 do 1. A znamy Kozaków, znamy Ukraińców, że wcześniej czy później, jak sobie tam wybiją zęby na ruskich, tak jak było za czasów Chmielnickiego i innych, drodzy Państwo, pójdą rezat lachy, tak? Jak to oni mówią, tak? A banderyzm tam kwitnie. Więc nasze tutaj te dzieci, ta pajdokracja, drodzy Państwo, to są ludzie rzeczywiście z pochodzeniem pewnie, ale z takim pochodzeniem, które myślało, że to są ich bracia, tak? Nie rozumieją, co to znaczy banderyzm, co to znaczy indoktrynacja, co znaczy wychować kogoś w nienawiści, tak?
Do Polaków. Drodzy Państwo, oni nie wiedzą, co nam grozi, tak? I teraz ta koncepcja, ta doktryna, drodzy Państwo, ta linia Curzona powoduje, że widzimy, że kompletnie się nie sprawdziła, że Kornel Morawiecki to był po prostu największy szkodnik. Niestety jego syn tu rządzi, pilnuje tej doktryny, że linia Curzona ma obowiązywać, bo ona miała gwarantować właśnie, że nie będzie tu Ukraińców, drodzy Państwo, i będziemy bezpieczni. Że nie będzie tu ruskich, bo długi bufor ma Ukraina, tak? No ale co mamy w tej chwili? Mamy długi bufor Ukraina, ale mamy ruskich u bram, drodzy Państwo, Wagnerowców w Brześciu Litewskim, tak? To jest primo. I Ukraińców mamy 2,5 miliona, 3, tak? Którzy mówią, że połowa to kobiety, połowa to uchodźcy, a my mówimy połowa to kobiety, a połowa to dezerterzy, tak? Jesteśmy przechowalnią dezerterów ukraińskich, tak? Czy piątej kolumny, jak ktoś woli. Tak się kończą rządy dzieci, tak? Niekontrolowanych. Tu będzie ciężko coś zmienić, dlatego tutaj nie proponujemy jakiegoś szaleństwa, rzucania się na druty. Broń Boże, nie chodźcie Państwo na żadne marsze. Marsz to jest wynalazek masoński i broń Boże, nie chodźcie na żadne marsze. Tam 1000 serc, czy tak, czy 11 listopada, kompletnie. Niech sobie Bączek czy Bączkowski jakoś, Bąkiewicz sam idzie na ten marsz, niech sobie Tusk idzie sam na... Nie chodźcie na żadne marsze, drodzy Państwo. Wy tą nieobecnością pokażecie więcej niż po prostu tymi marszami bezproduktywnymi, które biją sobie punkty tylko te jednostki, które wami na pilota sterują, drodzy Państwo. Nie idźcie w tym kierunku. Bardzo was o to prosimy. Żadnych marszy, tak? Do powstania widzimy po Powstaniu Warszawskim trzeba się bardzo dobrze przygotować. Drodzy Państwo, bardzo epatowano rocznicą 1 sierpnia, mimo że to jest rocznica, która wiąże się z klęską de facto, tak? Powstanie, które było heroiczne, dano młodym ludziom zadanie nie do wykonania, misja nie do wykonania, impossible, tak, nie do wykonania. Drodzy Państwo, czyli taką misję mieli samobójczą, drodzy Państwo, i to nie jest jakby chluba do bardzo mocnego świętowania. Oczywiście do tych bohaterów trzeba się modlić, trzeba złożyć hołd. Myśmy byli w Myszkowie, zapaliliśmy znicz. Tu leży jeden powstaniec, drodzy Państwo, warszawski, jak najbardziej. Trzeba się o tych ludzi pomodlić, bo ta śmierć nie powinna iść na marne. Oczywiście ona obciąża, w tych poprzednich będzie link do tego. Napisaliśmy, kto obciąża, drodzy Państwo. No właśnie, kto obciąża, kto jest obciążony za śmierć tych młodych ludzi i tych 150 tysięcy cywili, drodzy Państwo, ale oni naprawdę bohatersko, heroicznie, jak na Westerplatte, czy pod Wizną, czy drodzy Państwo, walczyli. Drodzy Państwo, natomiast zbliża się rocznica, no, dla nas chlubna, 15 sierpnia. I tutaj Kościół i powinien się zaangażować, drodzy Państwo, i wejść na pułap po prostu rocznicowy, związany z Wielką Wiktorią i z cudem nad Wisłą, bo nam jest trochę cud potrzebny, drodzy Państwo. I widzimy, że w sprawach geopolitycznych też, a chcielibyśmy o tym powiedzieć, że Drodzy Państwo, potrzebujemy tutaj jakiegoś takiego nurtu propokojowego. Jak się zastanowimy i ktoś by przeczytał tę książkę o Wolnym Mieście Gdańsk, to tam jest na początku bardzo dużo napisane o tym, że bardzo ciężko było rozwiązać pierwszą wojnę światową, łatwo jest wojnę rozwinąć, wywołać, a ciężko ją zakończyć, tak, gdzie interesów jest bardzo dużo. Stąd powstała koncepcja Ligi Narodów, która się potem zamieniła w Organizację Narodów Zjednoczonych i pierwsza i druga była niewypałem, bo tam pięciu miało rządzić i tu, i tu, więc de facto, drodzy Państwo, my opowiadamy się za Ligą Narodów Europejskich, taką pokojową, że z każdego kraju jest jeden, dwóch, trzech delegatów, drodzy Państwo, siadamy i w Gdańsku Oliwie się dogadujemy, bo w tej chwili oni proponują rozmowę na temat Ukrainy w Arabii Saudyjskiej. No to jest po prostu, jakby to powiedzieć, policzek dla Europy, że my nie potrafimy jako europejskie kraje z formatu wymyśleć pokojowego. Po formatu. My go podpowiadamy. Europejska Liga Narodów, czyli nawiązanie do koncepcji Ligi Narodów, którą nomen omen też proponował Stanisław Leszczyński w tym dziele Idea Wiecznego Pokoju. I drodzy Państwo, uczciwe warunki, tak? My generalnie namawiamy, żeby poprzeć Królestwo Polskie, które powinno być też arbitrem, tak? Czyli powinny być takie postanowienia, które pozwalają, cedują na jedno państwo rozstrzygać problemy. My na przestrzeni dziejów potrafiliśmy zawierać pokoje. Nam się wydaje, że bardzo sprawiedliwe. Pokój oliwski, pokój Grzymułtowskiego, drodzy Państwo, pokój w Toruniu i tak dalej. My mieliśmy zdolność zawierania pokojów. Traktat ryski, który był bardzo niekorzystny, ale generalnie mieliśmy zdolność zawierania pokoju, tak? Bitwa Warszawska to jest, drodzy Państwo, 20 rok, sierpień, a już w 21 jest zawarty traktat ryski, tak? Bardzo niekorzystny, tragiczny, drodzy Państwo. I gdyby Piłsudski zawarł w marcu 20 roku, a nie rok później, to mielibyśmy tę granicę z 72 i uratowalibyśmy całą Wielką Rzeczpospolitą, bo to obciążamy Piłsudskiego i jego po prostu agenturalnością to, że Polska straciła, to znaczy były koncepcje Curzona, Piłsudski powiedział pewnie agentom, słuchajcie w Londynie, słuchajcie w Berlinie, tego nie mogę wam <laughs> załatwić, mogę co najwyżej zamach majowy zrobić, ale po prostu granice będą na Zbruczu, tak? Drodzy Państwo, no ale to, co się nie udało Piłsudskiemu w sensie skrócenia tej granicy, bo to był agent, udało się, drodzy Państwo, właśnie po wojnie, tak, tym kujbyszewskim komunistom przywiezionym NKWD-istom, wiadomo jakiego pochodzenia. No i to się udało Wałęsie, Kaczyńskim i Skubiszewskiemu, tak. Tych ludzi obciążamy za brak granicy na Łabie i obciążamy przede wszystkim za utratę Kresów na razie, tak. Ale tutaj jeszcze jest Kaczyński, masz ostatnią szansę jako pajdokrata, Bo już dzieci nie jesz, żebyś może uderzył w stół i powiedział w takim razie wracajmy do granic. Jakaś koncepcja pokojowa musi być. No z naszego punktu widzenia nie może być inna jak upomnienie się o granice. Białoruś teraz jest jakby na jakiś czas stracona, tak? Bo tam jest po prostu stracone, ale żeby się jakby klinem tam wcisnąć, to powinniśmy mieć granicę z Ukrainą na Zbruczu, za tą pomoc i tak dalej, tak? I trzeba odepchnąć banderowców albo dać im ultimatum, że jeżeli nie, no to sobie radźcie bez nas, tak? Niech tam wejdzie Putin i rzeczywiście zrobi porządek z tymi banderowcami, bo on zdebanderyzuje Ukrainę chyba na wieki. Więc tu trzeba postawić mocny warunek. Albo nam oddajecie granicę na... I do tego jest potrzebny Senat. Mądry Senat, tak? Tam powinni być mądrzy ludzie. I mądry prezydent. No Duda, podaj się chłopie do dymisji, bo jesteś niekonstytucyjny. I sam masz już ostrzeżenia od Pana Boga, tak? Drodzy Państwo, i zastanów się, tak? Czy Panu Bogu jest miłe twoje prezydentowanie? Tym bardziej jesteś niekonstytucyjnym prezydentem. Więc, drodzy Państwo, potrzebujemy mądrego wicekróla. My powołaliśmy profesora Karpowicza, później zdymisjonowaliśmy, potem jest pan Jarosław Kieżnikowicz. Drodzy Państwo, i pewnie były uśmiechy, Rzeczpospolita opisała, ale tu nie ma nic do śmiechu, tak? Bo dopiero widzimy po czasie, co my zrobiliśmy, widzicie, i niektórzy mogą to ocenić, tak? A oceniać trzeba sprawiedliwie to, cośmy zrobili. I teraz takie wielkie, wielkie resumé, drodzy Państwo. Zbliżają się wybory. Potwierdzamy wybory do Senatu. Nie potwierdzamy tych do Izby Warchołów, drodzy Państwo. Niech to rozstrzygają inni. Uważamy, że te wybory w tej konfiguracji, w tej ordynacji są zupełnie, jakby to powiedzieć, no, niereprezentatywne, tak? Natomiast do Senatu tak, powalczmy. Apelujemy do komisji wyborczych, żeby tutaj byli rzetelni, żeby tutaj podawali prawdziwe wyniki. Drodzy Państwo, i namawiamy kandydatów, żeby tej formule królewskiej powalczyli o Senat. Powalczyli o głowę, tak? Bo głowa decyduje, co robią ręce, nogi i tak dalej. Więc walczymy, nastawiamy się, przekażcie to innych, walczymy o Senat. Tak, namawiamy kandydatów, zacnych, szlachetnych Polaków, żeby kandydowali do Senatu. Wzorowali się na naszych dwóch takich wzorcowych komitetach królewskich, drodzy Państwo, i żeby tym tropem wyrugowali z Senatu, drodzy Państwo, ludzi partii, tak, czyli tą bolszewię. Czyli żeby w tym piętrze wyższym już na tym etapie tych wyborów, które mogą być powtórzone, nieuznane, no różnie może, mogą też się nie odbyć, różnie może być, ale generalnie, żeby z tego górnego piętra, drodzy Państwo, tych ludzi wyrugować, tak, w sposób demokratyczny. Nie namawiamy do żadnej rewolucji, w sposób demokratyczny. Także, drodzy Państwo, tam żadna partia nie powinna funkcjonować. Jeżeli tam jest jakiś człowiek partii, nie głosujcie, czy to jest Platforma, czy Konfederacja, czy ktokolwiek, żadny człowiek partii. To muszą być ludzie po prostu bezpartyjni, formalnie i bezpartyjni mentalnie, także reprezentują interes swojego okręgu i reprezentują przede wszystkim interes, drodzy Państwo, Królestwa Polskiego, czyli naszej historycznej państwowości, tak? Także, drodzy Państwo, na tym kończymy. Pozdrawiamy Was serdecznie.
Mamy nadzieję, że Pan Bóg was natchnie, jak macie zagłosować. Laudetur Jezus Chrystus Król, Rex, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus Król i Maryja Królowa zawsze Dziewica. Z Bogiem.